Trzy, zadanie trzydzieste pierwsze. Rozważ... Jeszcze raz. Rozważamy wszystkie prostopadłościany A, B, C, D, F, G, H, w których krawędź B C ma cztery. Dobra, mamy. I teraz tak, czyli to jest zaznaczone, ale oraz suma wszystkich krawędzi wychodzących z wierzchołka B, czyli z tego, to jeszcze tu mamy wysokość, jest równa piętnaście. No to sobie to zapiszę, dobra? Ok. Czyli mam tak, mówią mi, że cztery plus x plus h równa się piętnaście. Niech P od x oznacza pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu w zależności od długości x krawędzi A B. Wyznacz wzór i dziedzinę funkcji P, oblicz x, A B z rozważanych prostopadłościanów, którego pole powierzchni całkowitej jest największe. Zapisz obliczenia. Czyli mamy już pierwszą rzecz. Tutaj jest ważna, ważna sprawa w zależności od długości h. Czyli z tego wzoru sobie wyliczę x, już powiedziałam, co robimy dalej, sorry. Wyliczam sobie h. Dlaczego? Żeby ono było zależne od, od naszego x. Czyli moje h równa się jedenaście minus x, ok? Czyli już te dwie zmienne mam zależne od x. Tak jak tutaj chcą, żeby było, dobra? Mam nadzieję, że to rozumiesz. Jak czegoś w tym momencie nie rozumiesz, to pisz w komentarzu. No i co dalej tu nam się wydarzyło? Mówią o polu powierzchni całkowitej. To nasze pole, jak je obliczamy? Mamy tutaj na dole, no nie, to jest jedno. Czyli mamy tak, dwa razy x razy cztery. Czekajcie, będę kolorkami. Później tutaj tą ścianę kolorujemy i tą. Czyli znowu mamy plus dwa razy to pomarańczowe, czyli cztery i h. Czyli ten pomarańczowy prostokąt cztery razy h. I na końcu mamy tą ścianę z tyłu i tą ścianę z przodu, czyli jest plus dwa razy, i nie widzę co chcę, czyli razy x i razy h. Razy x i razy h. Ok? To jest to moje pole. Teraz zrobię, żeby trochę ładniej to wyglądało. To się równa, to się równa dwa razy cztery jest osiem x, plus dwa razy cztery to jest osiem h, plus tu mam dwa x h. Ok?
I to jest prawie ten moment zrobienia całej tej pierwszej kropeczki. Co dalej? Mam mieć coś takiego stworzonego P od x. No to piszę. P od x równa się coś takiego, czyli będzie osiem razy x plus osiem razy, to na różowo weźmiemy, bo moje h to jest jedenaście minus x, ok? Pamiętamy o tym. Ok. Celowo to tak powolutku tutaj robię i się nie śpieszę, tak jak zawsze, bo wiem, że to jest taki moment kluczowy w tym zadaniu. Dobra? To na różowo dlatego napisałam, żebyś widziała lub widział, że to idzie stamtąd. No i dobra, teraz trzeba to wszystko uporządkować. Czyli mam osiem x plus osiem razy jedenaście, mam osiemdziesiąt osiem. osiem razy minus x jest minus osiem x plus to razy to. Czyli mamy dwadzieścia dwa x. To razy to minus dwa x kwadrat. Ok. Teraz kolejny krok. Mianowicie trzeba uporządkować. Tu mam x, x i to. A, i dobra, i tyle. <laughs> Tyle wspólnych rzeczy mają. Najpierw piszę x kwadrat, potem to, co z x-ów zostało, a na końcu liczbę. I to jest moja funkcja p od x. I teraz tak, <clears throat> wyznacz dziedzinę. No to teraz tak, żeby wyznaczyć naszą dziedzinę, to wszystkie te nasze krawędzie, czyli nasz x, tak, musi być większy od zera. Nasze h musi być większe od zera. A nasze h, wiem, że to jest to na różowo, no nie? Czyli tu mam jedenaście minus x musi być większe od zera. Czyli minus x większe od minus jedenaście. Czyli x mniejsze od jedenaście. Ok. Pamiętamy, to się bierze z tego, bo to są długości.
Więc muszą być większe od zera. I co tu robię? Tu wyznaczam dziedzinę. Ok? I co dalej? Czyli pik, to mamy. Oblicz długość krawędzi x, ale nie byle jakiej. Będzie największe. I teraz tak. Musimy popatrzeć na co? Na ten wzór tu. Bo to jest nasza funkcja kwadratowa. Ona ma ramiona jak skierowane. Tu nam to podpowiada, jak ma skierowane ramiona. W dół. Czyli nasza największa wartość będzie tu. A to miejsce to jest nasz wierzchołek. Więc mam obliczyć x, czyli muszę obliczyć nasz, nasze p. Czasem możecie znaleźć to jako X W, ale w tablicach macie to zaznaczone jako P. I co dalej robię? Piszę minus b przez dwa a. W naszej tej tutaj, czekaj, no, spróbuję kolor ładny taki znaleźć. O, w tym miejscu do tej funkcji to liczę, ok. I tak, moje tu b wynosi dwadzieścia dwa, moje a wynosi minus dwa. Czyli mam p równa się minus b, czyli dwadzieścia dwa przez a, czyli minus, tak. I dwa razy, czekaj, czeka, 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 bo się zagadałam i nie napisałam. Napisałam minus dwa, brawo. Czyli mamy dwa razy minus dwa. Czyli tak, tu jest ten minus, ten. Mamy dwadzieścia dwa przez minus cztery. Czyli mamy yy, pięć i pół, tak? Podzielimy na dwa, to mamy jedenaście na dwa, no nie? Yy, no i teraz tak, czyli yy, sprawdzamy nasze, nasz wynik, czyli P równa się pięć i pół. Czy pięć i pół należy do dziedziny? No właśnie. A teraz lecą bęcki, bo nie napisałam, jaka jest dziedzina. X należy od zera do jedenastu. Skąd to wiem? Bo tu i tu mam ten x, zaznaczam na osi zero w tą, jedenaście w tą. Dobra? I to nasze pięć i pół tutaj wpada w środek, czyli jest ok. Czyli ta liczba to jest nasza odpowiedź. To wszystko w tym zadaniu. Zapraszam na kolejne.